Ja nie chcę być sportowcem. Tym bardziej jak kurwa w frikach tyle płacą.
Ale właśnie to jest... <laughs> Ale dawaj.
I ostatni strzał.
Wesele siostry, jak złamałem miednicę.
<laughs>
I Kasjusz właśnie taki milutki, taki dobry, wiesz, opowiadał.
Nie wiem, Mateusza Borka.
O!
Kogoś na przecierem, a potem z królem, nie? Walka.
Ale...
Tutaj naprawdę mi się wydaje, że w ciągu 6 rund mogę go skończyć przed czasem. Dzień dobry bardzo, witamy wszystkich. Jestem z Jakubem Fleszem i...
Flesze.
Flashem.
Fleszem czy Flask, nie?
Pozdrawiamy, tak, Flash.
Jakub Flask, Kubańczyk i Hubert Misiłewski. I prowadzący Don Kasjo Król.
Siemano, dzisiaj... Tak.
No teraz ja wyglądam jak...
No w sumie tak, a my jak goście.
No jak tak. I porozmawiamy sobie troszkę na temat nadchodzącej gali i na temat nadchodzących walk Kasjusza.
Ale zanim porozmawiamy o tym wszystkim, to musimy przejść jeszcze do konkursu, który przygotował dla was Betclic. Żeby wziąć udział, wystarczy zrobić trzy rzeczy. Łapa w górę, dać suba, by nie przegapić kolejnych materiałów z Fame na Betclicu, a także wpisać w komentarzu na dole typy na wszystkie walki, które odbędą się na Fame MMA 12 i swój login z Betclicu. Pierwsza osoba, która tak jakby wytypuje poprawnie wszystkie pojedynki, wygra rękawice do MMA marki StormCloud, a więcej szczegółów w opisie filmu. Jeszcze jedna informacja. Jeżeli jeszcze nie posiadacie konta na Betclic, jesteście pełnoletni i chcielibyście mieć możliwość wytypowania gali Fame MMA 12 lub innych wydarzeń sportowych, możecie założyć konto ze specjalnym kodem FAME550VIP. Otrzymacie wtedy cashback w formie bonusu aż do 550 zł. A co to oznacza? To sprawdźcie link w opisie.
Kasjusz, cofnijmy się do Fame MMA 10, do przyszłości, do twojej walki. I czy ty poprowadziłbyś tą walkę inaczej? Czy ona przeszła po twojej myśli? Czy ty chciałbyś coś zmienić? Jak ty teraz na chłodno się do tej walki ustosunkujesz?
No ja i tak jestem zadowolony jakby z tej walki. Mimo że no jakby no sędzia w ringu mu pozwalał na bardzo dużo.
No właśnie, bo to też odnieśmy się do tej sytuacji właśnie w ringu.
No żaden z sędziów nie był sędzią od boksu, a ten sędzia w ringu, no to nawet jak mu tam odebrał punkt, to przecież wtedy akurat to było w ferworze walki, więc już chyba czuł po prostu, gryzło go sumienie, że powinien więcej odjąć punktów, to tam nawet bezpodstawnie mu odjął punkt.
No te uderzenia głową.
No i tak mu się należało za wcześniejsze akcje, ale wtedy akurat mu się nie należało, a mu odjął, a tam gdzie mu się należało, to nie odjął mu punktów, więc sędzia no się nie nadaje, <laughs> ale no tak na chłodno, no to nie wiem, no jestem zadowolony, ja lubię wychodzić ze strefy komfortu, na pewno to było coś innego, zaskoczył mnie tą głową, no ale ogólnie nie ma czegoś takiego, więc no nawet nie mogłem się na to przygotować, bo ja się przygotowywałem na zasady boksu, a nie na jakieś, tak jak sobie tam nazywają, albo boks w małych rękawicach. Nie ma czegoś takiego jak boks w małych rękawicach, to jest jakiś tam cage box.
Brudny boks. Kasjusz, no właśnie, wiemy, że ta sprawa tego werdyktu tam się długo ciągnęła, no nie? Był protest, było później odpowiedź organizacji na temat tego protestu. Miałeś żal w pewnym momencie, że nie udało się tego tak jakby przeciągnąć dalej i myślałeś o odejściu? Bo wiemy, że pojawiły się również inne organizacje, duże, Freak Fight. Miałeś takie myśli, żeby jednak powiedzieć, że skoro Się nie udało złożyć tego protestu tak, że zmienią werdykt, to ty odejdziesz?
Na pewno rozmyślałem tak, no tu propozycji też miałem sporo innych, ale jakby Krzysztof i Rafał mnie jakby przekonali tam, no takimi rzeczami, że trochę no jakby padłem taką ofiarą tej wewnętrznej takiej polityki.
Mhm.
To nie jest nagrywane na żywo, więc też nie chcę mi się rozwodzić, bo pewnie sporo by wycięli <laughs> rzeczy. Zostało mi wypłacone za wygraną walkę, więc no jakby federacja widziała też moją wygraną, a to, że sędzia Kalosz widział co innego, no to...
No dobra, ale jeszcze tak rozmawiamy o tym pojedynku, a trzeba wspomnieć, że Norman to jakby nie było, to jest zawodowiec, tak?
No oczywiście, stary.
Jakby nie było, to jest zawodowiec, no i Kasjusz postawił mu się świetnie, rewelacyjnie, mimo troszkę imprezowania, tak? Kasjusz też lubi polecieć, no każdy lubi polecieć, każdy jest tylko człowiekiem, no ale to jest to, o czym właśnie mówimy, tak?
Melanży? No jasne.
Że potrafi się skupić, potrafi te 3 miesiące poświęcić na przygotowania i to jest fajne, ale czy ty, Kasjusz, nie chciałbyś sił spróbować właśnie w profesjonalnym boksie? Czy cię to w ogóle nie kręci? Czy ty nie widzisz siebie jako zawodowy sportowiec?
Nie, ja już jakby 5-6 lat temu skończyłem przygodę ze sportem i się zajebiście bawiłem <laughs> przez te 6 lat. No i przez pryzmat czasu jakby no jestem zadowolony, że wtedy podjąłem taką decyzję, no bo na zawodowym boksie nikt by mi nie zapłacił takich pieniędzy jak tutaj dostaję.
No na pewno.
Bym musiał się budować i tak jak to budują te rankingi swoje, potem liczą na taką jedną wypłatę, którą ja dostaję co walkę. I tyle, nie? I koniec z chłopem. Ja nie czuję w ogóle motywacji już do boksu, ja się muszę zmuszać na treningi jakby bokserskie, gdzie to jeszcze ja umiem robić, bo kiedyś robiłem.
Ale to wynika z tego, że jesteś jakoś wypalony boksersko, czy sport to już jest w ogóle sfera w twojej dziedzinie, która jest wypalona?
No nie, no ja mogę pójść raz na ruski rok tam sobie, nie? Nie wiem, do kumpli i coś tam porobić, sparingi na przykład, nie?
No.
Ale tak, żeby się uczyć nowych myczków, to ja już nie mam motywacji, żeby uczyć się nowych myczków, dlatego też trenerowi też powiedziałem właśnie, żeby robimy indywidualnie tarczę, nie?
No kombinować jakoś.
No bo ja jakby na technikę to mi ciężko iść do chłopaków i technicznie się uczyć, bo ja jakby wiem, że nie chcę się uczyć nowych rzeczy już. Ja to, co umiem, to tylko muszę po prostu popracować kondycyjnie, żeby to wróciło, ta szybkość i tyle. No i tak już nie zrobię formy tej, co kiedyś miałem.
No nie wszystko jest.
Słuchajcie, dajmy na razie może sport trochę na bok, trochę przejdźmy do rzeczy przyjemniejszych, melanże. Kasjusz, jak to wygląda <laughs> teraz u ciebie? Bo wiemy, że no lubisz się zabawić, no nie? Najlepszy melanż gdzie przeżyłeś? W jakim mieście, w jakim tym klubie?
Nie wiem, sporo tego było. Teraz ogólnie po klubach nie chodzę, nie? No czy no jedynie jak mnie jakby zaproszą.
Mhm. Jako gwiazda.
No ale taka największa pamiętna impreza, która na pewno ci siedzi w głowie.
Tak.
Każdy w życiu ma taką imprezę, która, wiesz, <laughs> jest zapamiętana.
Najgrubszy melanż. Tak.
Teraz mi przychodzi do głowy to wesele siostry, jak złamałem miednicę.
<laughs> Opowiadaj, dawaj, czemu?
<laughs> Mamy tytuł, mamy tytuł. Kasjusz złamał miednicę i wstawimy jeszcze przy worku.
Na weselu siostry.
<laughs>
Ale tam sporo rzeczy jakby nie można opowiedzieć, to nie wiem,
No
Nie, no jasne.
ale no tam No, ja mam też dużo rodziny, 6 braci, 2 siostry.
wiadomo, prywata.
Potem jakby po weselu pojechaliśmy do hotelu sporą ekipą.
No.
Tam nie wszyscy, wiesz, się dogadywaliśmy.
After?
No i cała recepcja była zamknięta. No i a ja sobie, kurwa, patrzę na pierwszym piętrze pozamykane okna. No to wszedłem na drugie i akurat niefortunnie trafiłem na tą barierkę dla niepełnosprawnych, wiesz, co tam wózkami wjeżdżają.
A, no, no, no.
No i akurat tak trafiłem,
Ojej.
Kurde.
fajnie, że nie na jajca, tylko obok, nie? Ale potem jak na SOR przychodziłem na prześwietlenia dalej tam, żeby sprawdzić, to już z daleka ci lekarze mówi, o, Batman idzie. Batman. <laughs> Także.
Słuchajcie, tak jesteśmy przy tym temacie, to dawajcie najśmieszniejsze sytuacje z fejmu. Znaczy, no może to nie jest takie śmieszne, tylko to taka fajna sytuacja, bo jak robiliśmy właśnie wywiad z Kasjuszem po walce z Normanem i słuchajcie, Kasjusz sobie stoi, drinek, elegancko, proper 12, jak Conor McGregor i już...
A to dostałem od chłopaków z Betclica akurat tą whisky.
Tak? O, no to pozdrawiamy. I wiecie, już Kasjusz tak delikatnie wcięty i im dalej wywiad, tym bardziej najebany, no nie? I jak kończyliśmy wywiad, to już naprawdę było no grubo.
Ale to mój trener z kolei tak powiedział, Kasjusz, ja oglądałem te wywiady, nie? I ty tak trzeźwy, to lecisz z wszystkimi. A im bardziej wypity, to taki
Tak.
Ale ja też znałem Kasjusza i pamiętam, kiedyś siedzieliśmy właśnie chyba, jak siedzieliśmy na afterze właśnie, to była chyba piąta w Trójmieście gala i Kasjusz też, my się tak za bardzo nie znaliśmy, wtedy jeszcze z Matim Kaniowskim siedzieliśmy w pokoju i Kasjusz to samo, już my tam i każdy poleciał swoje i wiesz, siedzieliśmy i to już był taki stan, wiesz, 6 rano, każdy do
delikatniejszy byłeś, taki milszy. No, no.
Agonalne, no.
życia, wiesz, rozmowy o życiu, każdy i Kasjusz właśnie taki milutki, taki dobry, wiesz, opowiadał o tym wszystkim, jak to u niego w życiu, wiesz, to jest właśnie Kasjusz po alkoholu, nie?
Tak.
To jest kochaniutki taki misio, wiesz.
Dojrzałem. <laughs> Kiedyś woda mi nie służyła, chociaż wody i tak nie piję. Whisky bardziej wolę, ale wydaje mi się, że...
Tak, to też pamiętam, że on zawsze whisky.
Ale to jest właśnie to, co mówisz, 101 twarzy Don Kasjo, no nie? Ty jesteś według mnie zupełnie inny, wiesz, na tych konferencjach, na wywiadach, a zupełnie inny w życiu prywatnym i nawet tak jak sobie teraz tutaj siedzimy, niby są kamery, ale pokazujesz taką swoją zupełnie inną taką twarz, normalną.
No ja się umiem dostosować do kontekstu. <laughs> Wybieram twarze.
Dobra, gdzie tu mamy wodziankę czy budziankę, jak to...
O właśnie. Ej, a to jest dobry pomysł, no nie? Wodzianka by się przydała.
Wybieram twarze. Wybieram twarze po prostu.
Zaraz operator kamery tutaj przyjdzie do... <laughs> Ja mam bardzo ciekawe pytanie do Kasjusza. Kogo ty byś widział?
Dawaj.
No bo bardzo dużo już się przewinęło, tak? Przez te wszystkie federacje. Może znajdźmy taką osobę na przykład do Fame'u, która jeszcze nigdzie nie walczyła, którą ty byś widział Fame ma. Kto to mógłby być?
Nie wiem, Mateusza Borka.
O, to jest dobre, nie?
O, <laughs>
On jeszcze jest
Potężny Mateusz Bur, tak,
to jest
w
to jest dobre.
dobre, to jest bardzo dobre.
dobrym wieku, interesuje się boksem.
No.
No.
Tak.
No, jest promotorem, tak, Mateusz Borek, słuchajcie, jeżeli...
Tak.
Nie jest jakiś stary, jeszcze by tam się
<laughs>
Tak, tak.
przygotował.
Znamy się z panem Mateuszem, także tutaj specjalne skierowane prośby do pana Mateusza Borka.
Czekamy.
Jeżeli słyszy, <laughs> to czekamy, ogląda nasze Instagramy, na pewno gdzieś tam kojarzymy się, więc czekamy I to jest bardzo... A z kim?
A nie wiem, czy on ma jakiś wrogów. Chyba ma, nie? Ale ja się...
No wrogów na pewno.
Na Twitterze tam jest pełno, nie?
<laughs> Na Twitterze Mati Borek to jest po prostu król.
<laughs> Tak, to jest
Ja uwielbiam czytać.
Nie wiem, kogoś na przecierę mu, a potem z królem, nie?
mistrzostwo.
Walka.
<laughs> Ale wy ogólnie macie dobre stosunki, no nie? Z panem Mateuszem.
Tak, no ja się z Mateuszem znam, więc ja będę mówił Mateusz, bo już przeszliśmy na ty, więc no, to go bym widział, bo tak to nie przychodzi mi nikt.
Dobra, słuchajcie, porozmawialiśmy sobie chwilę tak ogólnikowo o poprzednich galach, troszkę się pośmialiśmy. Myślę, że czas przejść do typowania gali Fame 12.
Dokładnie, lecimy.
Zaczniemy od naszego gościa, tak? Kasjo kontra Marcin Wrzosek, no.
Typuj.
Na treningach mi trener narzuca cały czas, cały czas, nie? To czasem chcesz oddechu trochę złapać i po swojemu, ale czujesz cały czas ten głos, no to lecisz.
No tak.
Ale w walce ma inaczej, mówi pierwszą rundę wychodzisz i po pierwszej będziemy ustalać. Więc to jest fajne, bo ja sobie mam zobaczyć
Aha, okej.
No tak, wybadać.
co jak, czy pół dystans, czy trochę go w dystansie, 6 rund.
Ile wy macie rund w ogóle? 6 rund, okej.
Czy go w dystansie?
6 rund po 3 minuty, tak?
Ostatnio było 5 chyba, tak? Z Romanem, okej.
5 było, no. Tutaj naprawdę mi się wydaje, że w ciągu 6 rund mogę go skończyć przed czasem, bo będzie profesjonalny sędzia od boksu i wiesz, nie będzie pozwalał na jakieś klincze, na jakieś ataki głową, więc nie będzie mnie stopował, jakiś deprymował mojej taktyki, nie?
Mhm.
Jak ja już się rozpędzę, to raczej mi się wydaje, że on nigdy na mordę przez wszystkie swoje walki tyle nie dostał na głowę, co przez tą walkę dostanie. To...
Mamy tyle walk, panowie, przechodzimy dalej.
Tak, dalej.
Kolejna walka, czyli walka o pas. Kasjusz, Adrian Polak-Polański kontra Maksymilian Wiewiór-Wiewiórka. Z Polakiem się biłeś, znasz jego umiejętności. Znaczy, no to też było dawno, no nie?
Mhm. No teraz się trochę nasterydował, no to...
Wiewiór. <laughs> O, wczoraj było to ten wojna na face to face.
Ale kto? No właśnie, bo ja właśnie też słuchałem wczoraj, akurat <laughs> właśnie słuchałem tego
Który? Wiewiór? No i...
No ja się śmieję, no ja się śmieję, że chłop, który do wiewióra mówi o tych, że tam się szprycuje, a no zobaczcie sobie jego buźkę, jak wyglądał w walce ze mną, a jak teraz, no.
fragmentu.
Fajnie ten Polański ostatnio widać, że no zrobił tą siłę, nie wiadomo jak. <laughs>
No <laughs> no różnie to bywa, ale znokautował, tak, ostatnio znokautował Malczyńskiego, mocny nokaut.
Mistrza znokautował. No, bardzo ładnie.
No.
No ciężko tutaj, nie wiem, tu w dwie strony może iść walka.
Tam chyba prawy wszedł. Okej, spoko.
Dobra.
Lecimy dalej.
Nie mam tu faworyta.
Co, następna walka. Mamy Krzysztof Radzikowski, czyli były strongman, kojarzysz? Wiesz, który?
Kojarzę.
Kawał chłopa.
I Piotr Bestia Piechowiak, to na pewno
To wydaje mi się, że bestia przez doświadczenie, bo
Wszyscy lubią.
przez doświadczenie Bestia.
obydwaj są duzi, bestia już ma to za sobą, brak tlenu,
Aha.
No, <laughs> tak.
<laughs> więc już wie, jak to przeżyć,
Ale
No nawet myślę, że ten Krzysiek jest jeszcze większy od Bestii, nie?
a tak, a Krzysztof jest jeszcze większy.
jest większy, ale wiecie, wtrącę się tylko, byłem w Ankosie z 2 tygodnie temu, widziałem treningi Krzyśka. Jest dobrze, nie? Naprawdę, tam trener Andrzej Kościelski wziął się za niego i jest dobrze. Także tu
Z tego co śledzę, ten Kacper z Fit Lovers, on całe życie...
Mateusz.
Przepraszam, tak, Mateusz z Kacprem walczy. I on całe życie w ogóle jest z gimnastykiem, jest naprawdę mega zbudowany, mega silny, mega porozciągany.
No
Zdziwi mnie ta...
Ale Kacper ma dwie walki wygrane.
wysportowany gościu, nie?
No właśnie tak.
I wiesz co, i bardzo
Doświadczenie, a ten wiesz.
No niby tak, no ale...
mocno, bardzo poważnie sobie wziął ten sport, bo trenuje, wiem, że WCA bardzo ostro trenuje, no nie? Tam pod okiem Anzora jest grubo.
No właśnie zastanawiam się dlaczego...
Nie wiadomo, jak Mateusz też zareaguje, jak dostanie w twarz, jak
Tak,
O.
tam wiesz.
dokładnie.
Mi to bez różnicy, kto by tu wygrał, jakby jeśli chodzi o ten, ale tak, no to jakbym miał rozumem, którego nie mam <laughs> decydować, to Kacper Błoński, nie?
Mhm. No ale tak wiesz, gdzieś tam co ci podpowiada.
Okej.
Przez doświadczenie.
No to jest akurat się na pewno bardzo dobrze znacie. Karolina Zusje Smogulecka kontra Marta Martirenti Rentel.
No wydaje mi się, że agresją zusje, nie?
Zusje agresją.
Wariatka jest, nie?
Agresją, nie?
To jest, kurde, trzeba przyznać.
No natomiast widziałem też treningi Marty Renti, jak ostatnio obalała przez rzut judo przez bok i też nie wyglądało to źle, nie?
Zusie dużo.
Ale myślę, że...
Tylko właśnie to jest to, co mówiliśmy, to jest trening, nie?
No ale w walce,
To jest trening, no.
No tak, właśnie.
To jest...
tylko w walce z kolei wyglądała Marty Renti, nie wiem, czy dobrze pamiętam jej walkę, ale na pewno tam mi świta, to słabo wyglądała w walce. A Zusje z kolei zawsze jednak daje radę,
Zlinkiewicz, tak.
No
nie?
I ona nie boi się przyjąć, no nie?
zadziora, tak. Ona jest bardzo charakterna.
Ona się nie boi przyjąć.
A wiesz, na treningu to właśnie to jest co innego, nie? Masz mistrzów techniki, a wyjdą do walki.
Kolejna walka kobiet, czyli Kamiszka kontra Anna Andrzejewska.
No jak ona tyle zbija, to jest pewnie ciężko.
No ostatnio właśnie miała problem potężny, bo ona chyba zbiła 13 kg i już po prostu słaniała się na nogach,
No, mega. Tak.
No.
tak?
I jeszcze nie dobiła.
Narożnik ją niósł na wagę i nie dobiła tego, więc tam kiepsko. Ciekawe jak teraz się przygotowała, bo też mnie zastanawia to, bo Kamiszka zdaje mi się, że jest dużo lżejsza
No.
I jest ogólnie mniejsza dużo.
od niej, więc... No to jak uważasz, Kasjusz, Kamiszka czy
Nie wiem, no Kamiszka chyba ma większe doświadczenie, to bym na nią postawił, ale jak ta, nie wiem, dobrze to zrobi i potem się, wiesz, tak jak to namasują się,
No tak.
wróci do wagi, no to będzie miała na pewno dużą przewagę, nie?
tak jak to robią, to może inaczej, nie?
Dobra, lecimy dalej. Twój ulubieniec, Krycha Krycha Wilczak kontra Szewcu. <laughs> Ale to jest moja ulubiona spina chyba w tej organizacji, serio.
A ty nie masz już, Kasjusz, tak, że ty podchodzisz do tego po prostu z uśmiechem, że tam spina się, że to się tak...
No ja już tak.
Wiesz, bo na początku ja widziałem to, bo śledzę film, była nienawiść,
Była nienawiść.
No.
i przyznać, że była delikatna nienawiść, że też się podpalałeś, jak widziałeś Krychę.
No tak, teraz to już ja mam go gdzieś, no wiesz, <laughs> zwłaszcza, że on mnie, wiesz, on gdzieś tam czasem opowiada. A ja pierwszy podbiegłem i go kopnąłem. Ja pamiętam na pierwszej swojej konferencji, jak miałem z Bambrem walczyć, to ja, wiesz, przyjechałem sobie w garniturku, patrzę, wiesz, tam wszystkich tam nastawił na mnie, śmiecia w ogóle nie znam, a on podbiega, wiesz, kopie mnie, ale nie, on jeszcze tak patrzy, czy kamery, kopnął i kurwa, ja tak wiesz, zrobiłem, mówię, wiesz, bo on nawet kurwa lekko tak nie trafił. Ja tak mówię, idę w jego stronę, on tak sam, ochroniarz, wiesz, tak złapał i tak, że przed siebie, nie? Ja mówię, ja pierdolę, co za debil, nie? Dlatego ja już się śmieję.
Co tu się dzieje, nie?
Trzymajcie mnie, trzymajcie.
Co tu się dzieje?
Ta, to jest, ja mówię, co za debil, nie?
No ale co, trochę czasu minęło, bo ja obserwuję to, jak widzę ten wasz
Ta, no ja już jakbyś...
Ale to ma historię, no nie?
konflikt teraz, to...
To ma taką prawdziwą historię.
Słuchajcie, i powiem wam, że jest, ja się śmieję, że my jeszcze jesteśmy boomerami trochę, bo dużo ludzi, które teraz śledzą Fame MMA, oni nie pamiętają tych gali drugich, trzecich, czwartych.
Ło. Tak, tak.
Gdzieś tam, wiesz, śledzą od siódmej, ósmej gali i nie pamiętają tego, co się działo.
Ta.
A tu naprawdę wierzcie mi, że dużo pięknych historii
A tam było najfajniej chyba, no nie?
No.
jest z tych pierwszych gal.
No ale to tutaj no szewca, nie? No jakby nawet patrząc na walkę z Saszą, no mi się wydaje, że szewcu ma dużo większe doświadczenie, że powinien sobie poradzić.
To źle. Słuchaj, a to też nasz twój kolega, tak?
Freestyle'owców. Ryba.
Ryba Karaś kontra Koro Regel.
Aha. No Ryba pokazał charakter, nie? Już kilka razy.
Tak.
No wygrał z Filipkiem 2-0
I 2-0 ma. Tak.
Tak.
ma, tak?
Tylko no ten Koro jest dużo większy, nie? Wiadomo, że
On jest na pewno cięższy będzie, nie?
No cięższy, no.
tu będzie też właśnie, tu mają znaczenie te przewaga warunków, bo oni są kumplami.
Gabaryty. Mhm.
Tam nie ma jakiejś złej krwi, a wiesz, jak jest zła krew, to też ci to w głowie siedzi i wychodzisz trochę inaczej do walki.
No tak. Mhm.
Tak.
A jak wychodzisz tak jak trochę jakby na sparring kumpelski, to nie ma tej presji, no i te warunki dużo robią.
No tak.
Mhm.
Więc tu może mieć, no może mieć ciężko, ale nie wiem, no Ryba jednak właśnie pokazał.
Mhm, mhm.
No i trenuje.
Tylko u Ryby szkoda, że on nie ma właśnie tego jakiejś takiej charyzmy, nie?
No i trenuje właśnie, i Ryba trenuje, no.
No bo właśnie wygrał z Filipkiem, wygrał z tym, a tak naprawdę no ucich, ucich, ucich.
Mhm. Że nie wykorzystał tego, tak?
Skoro rozmawialiśmy o tym, kto ile zyskał Fame'em, uważasz, że zyskałeś najwięcej ze wszystkich zawodników Fame? Bo ty w sumie wszedłeś jako taka osoba w jakimś tam środowisku rozpoznawalna, no nie? Znaczy wiadomo, ex na plaży było,
Nie ma. No ja chcę chyba.
No ale byłeś jednak w programie telewizyjnym, który wtedy był bardzo wysoko, nie?
ale było. Był program. Kasjusz, a teraz aktualnie ciebie, myślę, że w naszym wieku kojarzy większość ludzi.
Mhm.
Masz na Instagramie, nie wiem, 600 tysięcy, ile masz?
Nie, ponad pół miliona.
Dużo, no.
Wiesz, kiedyś każdy marzył, jak był mały.
Ile?
Ponad pół miliona.
No to wiesz, no to jest...
Kiedyś każdy marzył, jak my, jak wiesz, mały, powiem, młodszy, żeby być w Warsaw Shore, wiesz. <laughs> Wiesz, jak nic innego nie było.
<laughs> Dokładnie.
Nie było tak YouTube'a popularnego, wiesz, było tylko Warsaw Shore i każdy marzył o tym, żeby to było, żeby tam być, a ty tam byłeś.
I każdy to oglądał chyba kiedyś, nie? Byłeś.
No a ja byłem jeszcze, że ja tam nie chciałem być, a mój kolega kiedyś byłem na imprezie u sąsiadów.
Czemu?
O, to mamy teraz, słuchajcie, kulisy, jak Kasjusz znalazł się w Warsaw Shore, to jest
Trzeci sezon
No.
bardzo
oglądali.
Ja
I
ciekawe, to jest bardzo
tego nie słyszałem.
Dymek, pozdrawiam ziomka Dymek, to mówi, kurde, ty tam byś się idealnie nadawał.
ciekawe.
Ja mówię, co ty gadasz? A potem ja w 11 sezonie tam trafiam i on mówi, co ja?
No.
<laughs> A bo najpierw było jak? Najpierw było Ex na plaży, czy
Eks na plaży, no.
I potem
najpierw było Ex na plaży?
To też tak przypadkowo koledzy bardziej mi no mówili, no pokaż jaki figofago jesteś, że ja mówię, ty, ja w finansach, w garniturze i pójdę tu.
Warsaw Shore.
A on, jo, bo nie szada, wiesz, to na mnie jak na płachtę na byka zadziała.
<laughs> No da, potrzymaj mi piwo. <laughs>
I mówię, poszedłem i wiesz, wyszło potem do Warsaw Shore. Spoko, fajna przygoda.
I unikałeś wtedy ciosów od Ambra, ten pamiętam.
Tak, no,
Tak, nad basenem, tak.
Balansem, nie?
To wtedy się
od Eks na
Balansik.
zaczął...
plaży się zaczął właśnie moja przygoda z Fame MMA, nie?
Mhm.
Ja wolę, wiesz, być naturalnym jak...
Być naturalnym przede wszystkim. No.
Od razu kręci dymy.
Nie, no bo tak naprawdę, o, ja to już gdzieniegdzie czasem mówię, bo atakują mnie, że jadymy. Tak naprawdę, jakby ktoś chciał i prześledził sobie od początku, to ja żadnego konfliktu nie zacząłem. Mam jakby specyficzny charakter, wiem. Wiem też, jak powiedzieć słowem Które uargumentuje, że nie było złe, ale na przykład bym do Kuby mówił, że się wkurwi i powie coś do mnie i ja wtedy już mam punkt zaczepny i ten, ale no ja bym z tego wszystkiego wyszedł, więc jakby ktoś prześledził, to wszyscy oni zaczynali.
No tak, to. A tak.
Tylko no ja jestem świadomy tego, że mam specyficzny charakter i styl bycia
Wybuchowy.
No tak, tak.
No.
i to też budziło, no ale dzięki temu jestem tu, gdzie jestem, a to był też mój plan. No ja jak wchodząc w show biznes powiedziałem sobie, kurwa, no nie chcę, żeby mnie wszyscy lubili, bo to wiesz, no ja wszedłem
Ale nie da się tak.
Nie jesteś
<laughs>
ale ja wszedłem też to maksymalnie spieniężyć.
zupa pomidorowa, nie?
I mówię, kurwa, jak chcę zarobić, no to muszę mieć połowę tych, co mnie nienawidzą, połowa, co kocha i kurwa wtedy leci, nie?
No co nakręca wyświetlenia, no.
I połowa czeka na walkach, żeby
Aferki! <laughs>
Aferki,
Kasjusz,
Aferki!
dokładnie.
żeby Kasjusz tylko przegrał, kurwa, wszyscy połowa czeka, a połowa dopinguje.
<laughs> Ale to napędzało właśnie te całe zainteresowanie tobą, no nie?
Zajebiście.
To wszystko.
No i to jest...
No właśnie Hubert też fajne pytanie zadał. A ty, Kasjusz, w jakimś stopniu grałeś kiedyś, czy całe życie byłeś naturalny? Czy ty miałeś jakiś plan na przykład w niektórych sytuacjach, że a, dobra, wiem, że tutaj jak się zachowam tak i tak, to potem mi to da, wiesz, na przykład w przyszłą walkę następną na przykład.
Nie. Raczej mam tak, że na pewno szybko moja głowa to przetwarza, że wiem po co co mówię, nie?
Mhm.
Ale nie mam tak, że idę na konferencję przygotowany. O, na przykład jak miałem największy zadymę, co siedziałem przy stole i każdy ma inną walkę, kurwa, a cały stół do mnie się zwrócił, <laughs> tam Najman, Lupa i ten, no to wtedy to ja kurwa o 8 skończyłem melanż, nie?
Tak, wtedy był Paweł Tyburski, no nie? Tak. Tam było grubo.
Byłem taki skracowany, mówię, ja pierdolę, ale tragedia będzie, nie? Będę taki zamulony, jak nie ja. A kurwa, wiesz, ten jeden podpalił, a ja to wiesz, moment, nie? No i mówię, jak to była najlepsza, kurwa, wiesz.
Dodali oliwy do ognia i motywuje cię to.
Tak, więc no ja tak na spontanie wolę tak, no bo widziałem naprawdę, że niektórzy się kurwa umawiają, przygotowują, a potem coś powie ktoś co innego i wychodzi
No to tak nienaturalnie.
No tak,
lipa.
Ale szczerze, słuchajcie, ale jest jedna sprawa.
pamiętajcie, że internet to internet i też każdy wiecie, no.
Ja swoją, tak jakby swój angaż w organizacji zawdzięczam po części Kasjuszowi, nie?
No, kurwa, ja do tej pory nie dostałem procentu.
No. Tak, a miało być 10%, nie?
Poczekaj, Kasjusz, zaraz go złapiemy tam.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie,
No ja mówię,
To będą nasze pierwsze.
oglądaliście teraz ten serial Squid Game?
że powinien.
Tak, ja oglądałem, no.
Najnowszy? Tam na końcu wychodzi, że ten dziadek właśnie był szefem tego wszystkiego.
Tak.
Ja bym się nie zdziwił, jak Kasjusz <laughs> wiesz, i on mówił, że woli po prostu nie oglądać to, tylko wcielać się w rolę graczy.
<laughs> No, dobre.
Słuchajcie, zobaczymy, jak Kasjusz mocno napierdziela w worek.
<laughs>
Nawet prędkość jest stary.
Wszystko.
Ja jeszcze nie walnąłem, a już ci wyskoczyło?
A nie, czekaj, finish? Nie, start challenge.
Chłopie, taki szybki jestem, że już mu wyskoczyło, kurwa.
Dawaj, dawaj.
Kasjusz podszedł, worek się przestraszył. Dobra, mamy 86 kilo, ale myślę, że to taki rozgrzewkowy.
80.
Pierwsza 80.
110.
110, czyli idziemy w górę.
Uderzaj niżej.
Na walkę z Hasbulą.
Dawaj, czekaj chwilę, czekaj chwilę.
<laughs>
No.
Uwaga, jeszcze dwie próby.
Hasbula, dawaj.
Hasbula, tu.
O! Stop!
158 było, widziałeś na chwilę?
Ta 158 było.
Było, słuchajcie. Dawaj.
I ostatni strzał. Ba!
147!
147.
Żeby nie było, żeby nie było.
147 do kamery.
Ale to jest mało.
Słuchajcie, dobijamy do brzegu. Nasza rozmowa mogłaby trwać i trwać. Kasjusz jest człowiekiem, który na język nie choruje. <laughs> Także dziękuję ci bardzo, Kasjusz, za rozmowę. Kuba, zajebiście się z tobą też prowadziło.
Tak, bardzo miło również, dziękuję. Tak jest, dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Dziękuję.
I co? Wam dziękujemy za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba nasze duo. Jak chcecie więcej naszych programów, to też zostawcie po sobie jakiś ślad. A i co?
A jak nie, to ich zwolnię.
<laughs> Tak, już o tym rozmawialiśmy, że jak nie, to będziemy zwolnieni. Także słuchajcie, jeszcze dziękujemy bardzo i na koniec jeszcze mamy kilka takich króciutkich pytań do Kasjusza, także zostańcie z nami i zapraszamy.
Dzięki wielkie. Pozdro.
Więc tak jak wcześniej wam mówiliśmy, przechodzimy do szybkich 10 pytań do Kasjusza i zobaczymy, jak Kasjusz na nie odpowie. Słuchaj, 10 krótkich pytań, wybierasz jedną odpowiedź z dwóch.
Dobra.
Brunetka czy blondynka?
Brunetka.
Gołota czy Adamek?
Gołota.
Boks czy MMA?
Boks.
Disco polo czy polski rock?
Polski rock chyba?
Disco polo czy polski rock?
Ja tak muzyka to nie jest mega ważna.
Ale jakby ci było bliżej?
No to i to słucham raczej.
To to i to, może być, dobra. Burger czy sushi?
Burger.
Batman czy Superman?
Batman.
<laughs> Dzisiaj było w rozmowie o Batmanie. <laughs> Przypomniało mi się teraz z tą miednicą. Rozpara czy boxdel?
Rozpara.
Boże Narodzenie czy Wielkanoc?
To święta, tak?
Tak. <laughs>
<laughs> To Boże Narodzenie, bo bliżej.
Dobra. Muszka czy krawat?
Dzisiaj chciałem założyć krawat, ale ostatnio chodziłem w muszce, więc to i to.
To i to. I ostatnie pytanie. Taniec z gwiazdami czy milionerzy?
Taniec z gwiazdami.
<laughs> Super. To by było wszystko. Dziękujemy wam bardzo serdecznie jeszcze raz za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia.
Dzięki. Elo.